Żył sobie kiedyś pewien chłopiec, który mieszkał w jednej z wiosek, która była w dżungli. Lecz tą wioskę napadli bandyci. Musiał uciekać ile sił w nogach, żeby ukryć się przed nimi. Musiał niszczyć wiele, wiele różnych przeciwności losów, losu, żeby się oto tu i tutaj miał zacząć nowe życie. O, moja głowa. Gdzie ja jestem? Nic sobie przypominam. Lub czekajcie. Uciekałem z wioski. Tak, z mojej rodzinnej wioski. Uciekałem. To jak najprędzej. Teraz. Teraz bowiem jestem samotnie. Moja wioska została cała spalona. Wszyscy zostali wymordowani. Prócz mnie. Jest mi trochę niezręcznie. Lecz potrzebuję drewna. Trzymać. A, a, moja ręka, moja dłoń, moja, a, a, moja dłoń. Przynajmniej teraz mam pień i mam czym ciąć. Widzę, że to miejsce, w którym teraz jestem, jest jeszcze dziwniejsze od mojej wioski. Dlatego, że tu, jak widzę, drzewa po ścięciu nie spadają. To jest bardzo dziwne. Ja jeszcze jak byłem małym chłopcem, uczyłem się po nich wspinać. Że mi się uda piąć na drzewo. Udało mi się. Jestem na drzewie. Muszę jak najprędzej zobacz, sprawdzić, czy, czy wszyscy z mojej wioski zostali wymordowani. Czy najpierw potrzebuję narzędzi, takie jak miecz i siekiera. To mi na razie wystarczy.
Później pójdę do mojej wioski, która jest tam, za, za tym pagórkiem. I tam wybuduję nowy, wspaniały dom. Hmm. Znaczy muszę, mogę zapominać, że mogę tam zginąć, więc lepiej. Jeśli zostanę tutaj jeszcze jakiś czas, znajdę drewno i zetnę więcej drewna i osiedlę się tutaj przez jakiś czas. Muszę wziąć się w garść. Moja rodzina zginęła, ale ja nie. Pójdę w tamtym kierunku. Lecz najpierw zostanę tutaj trochę. Osiedlę się, osi- zrobię swój szałas na tym oto drzewie, żeby zapobiec zginięciu i zabiciu przez te demony. Położę się sobie. Sobie. Lecz nie wiem, czy sobie coś przypomnę po upadku z klifu. Niestety.